Dzień dobry widzowie, witajcie na odcinku z bi w burzy wbijany, tak, już, już odklejki dostałem. Z Tapping Legend Finals w Robloxie. Długo Robloxa nie było. Roblox pojawił się. Jesteśmy na Summer Evencie. Był update czwarty, o osiemnastej, czy jakieś trzydzieści minut temu, czterdzieści ileś. Dostaliśmy nowego peta, bo nie. Trochę drogi pet. Go z graczy free to play nikt nie zdobył jeszcze. Z, no tutaj tego Summer Bena trochę więcej. Moje pety prezentują się tak, że tu są ogólnie pety, którymi farmię, a tu są pety, którymi coinsy zbieram. Yy, to ogólnie wszystko już mam maksymalne. No, mam przegrane dwa dni, dwa dni, cztery minuty. Ogólnie takie statystyki: osiemdziesiąt pięć tysięcy otwartych jajek, mam dużo petów, mam już mam sześć krakenów. Hmm. Możecie w komentarzu napisać, czy chcecie więcej tej gry. No. Widzowie, nie jestem zadowolony z swojego y, tytułu, czyli ten LOL Bartek. Nie jestem w ogóle z tego zadowolony. Gdybym mógł za darmo zmienić, to bym zmienił na Black Foxa. To konto ma trzy lata. Tak, trzy, cztery lata. trzy, cztery, trzy, trzy lata ma to konto. No. Ogólnie wszystko mam wymaksowane tutaj w Rebirthach. Tutaj też możecie sobie zwiększyć lucka. Mało, bo mało, ale można zwiększyć. No. Takie szybkie, znaczy a ogólnie, a, co zostało dodane, to może powiem. Co zostało dodane? Dodane zostało nowe jajko. Tutaj macie jajko, tutaj macie pety. Zostały dodane dwa sekrety, gdzie jedna, jedna jednego to jest cztery do jeden do czterech i pół miliona, a na drugiego to jeden do dwudziestu pięciu milionów. No. Zostało dodane też. Zostało, nie pamiętam, co do końca zostało już dodane. A nowe Game Passy dwa. Ru-, Double Rubiny i Super Drop. Czyli moim zdaniem Super Drop będzie z most pay to win. Nowe exclusive jajko, exclusive candy egg. Macie też za tikety, jak było w Pets, boże, w Tapping Legends X. Można kupić. No, jak ktoś na przykład wydał tysiąc Robuxów w Tapping Legends X, to są takiego peta. Tylko nawet nie mogę go założyć. No. Trady są już od trochę czasu. Macie tutaj umiejętności. Więc no. Tak wyglądają enchanty, jeszcze możecie mieć. A i widzowie, tu na spawnie Yy, róbcie sobie indeks, bo indeks łatwo zrobić teraz, bo jest chyba dwieście, dwieście petów, no dwieście dwadzieścia dwa pety. Można łatwo zrobić, a naprawdę opłaca się, bo macie nagrodę na przykład za indeks, macie dodatkowego pet slota. To jest za sekrety, to już nie wspomnę. pięć sekretów, żeby dostać kolejne jajko. To jest masakra. No tu macie też coś takiego, że Pirate Zone, Nef, Treasure Egg, szesnaście petów, trzy sekrety, coś jest Ben, Ben. Exclusive Candy Egg, Nef, Ancient Pet, czyli to jest ten tutaj. Hmm, czekajcie, bo ja już mówiłem, gdzie, a tu mam już odklejkę. Macie title szanse, balance changes i naprawione błędy. I tu macie na dole nagrody, możecie sobie klikać. No dużo egzotyka na tym dropnął. No to taki szybki odcinek informacyjny. Jak będziecie chcieli więcej gry, to napiszcie w komentarzu. Na tyle, do zobaczenia w kolejnym. Pa!